Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, <clears throat> wybaczcie za moją chrypkę, z tej strony Student Inwestor i witam was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj opowiem wam o moim pomyśle, którym jest bardzo sprytny pomysł, tak jest. Na początku szybko znanka o krypto, no mamy tutaj silny poziom oporu, nie przebijamy tych poziomów jak Ethereum 3800, XRP nie chce wrócić na 3,5, Solana nie chce znowu wrócić do 200, ale walczy, walczy, wierzę, że w najbliższych dniach się to przebije. No ale co? No jak widzimy, jest <clears throat> tutaj jakiś opór, no i nie ma co się tutaj panikować, wystarczy chwilę poczekać moim zdaniem, bo wzrosty, które ujrzeliśmy do tej pory, moim zdaniem to na razie tylko początek tego, co zobaczymy. Ale dobra, jaki ja mam plan? Ja mam plan bardzo sprytny. <clears throat> Wybaczcie. Otóż, jak wszyscy dobrze wiemy, jest bardzo tani dolar teraz. A to się może, plus to, co zrobił Trump w Ameryce, sprawiło, że dużo firm w Ameryce po prostu ich wycena trochę spadła. Więc mam w planach w najbliższym miesiącu kupić sobie jakieś dwie firmy z Ameryki, z takiej średniej kapitalizacji, raczej nie tych gigantów, tylko jakichś takich właśnie trochę mniejszych. I mam nadzieję, że sama waluta, kiedy dolar wróci na swoje pozycje, da mi jakiś zysk, a co dopiero sama firma. Dlatego niedługo będzie odcinek z kolejnych zakupów na kolejny miesiąc i tam będzie już jakaś firma z Ameryki. Na razie jeszcze nie wiem jaka, ponieważ żadnej nie wybrałem, sobie przeglądam, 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 ale nic takiego mi się jeszcze w oczy nie rzuciło niestety. Ale jak mi się rzuci, oczywiście się o tym dowiecie i będziecie wiedzieć, co kupuję, bo uważam, że tani dolar może być bardzo dobrą okazją na zakupy w Ameryce, na dywersyfikację trochę za granicę, nie tylko poprzez ETF-y, ale poprzez poszczególne firmy. Ale zobaczymy, co z tego będzie. No moim zdaniem to się opłaci. Słuchajcie, to był taki krótki odcinek, wybaczcie, za mało ostatnio nagrywam, ale jest bardzo, bardzo dużo się dzieje. Prowadzenie tej małej firmy, praca, uczenie się tradingu, jeszcze do sportu wróciłem, zacząłem coś się w końcu ruszać, biegać. Niedługo może na jakieś zajęcia się zapiszę z powrotem, więc słuchajcie, dużo się dzieje, mało czasu, dużo do roboty, więc krótki odcinek dla Was, zaraz go publikuję i tradycyjnie wszystkim Wam życzę cierpliwości, wytrwałości, powodzenia, na razie, do następnego, słyszymy się pewnie w weekend.